Siemaneczko, z tej strony Radek Jamrad i dzisiaj nagrywam grę Survival Island Evolve. I ta gra jest bardzo fajna, z czego niektórzy tą grę lubią, a niektórzy nie, ale ja tą grę bardzo lubię. I chyba myślę, aby z tej gry nagrać serię, bo mi się ta gra strasznie podoba, szczególnie to się może wam podobać, ale nie wiem, jak tam u was. No, więc o to w tej grze chodzi, że to jest taka przygodówka, zbierać mięso, kraftujesz i w ogóle. Też można sobie kupować za monety, które mam, ja mam 25, ale chcę teraz zaraz wypróbować, jak mi się zrobi to jedzonko, chcę wypróbować, czy można budować dom, bo mój kolega mówił, że w ogóle nic nie ma takiego na YouTube i że niby w ogóle się nie da w tej grze budować, ale za chwilę się o tym przekonamy. Jest ciemna noc, nic nie widać, prawie, może dla mnie widać, a może dla was nie. Jest ciemno, jak nie powiem gdzie. I zobaczymy, czy można teraz budować. Teraz się zobaczę. No i na przykład accept. No i co to chodzi? This object with another. Nie da się tego jakoś. O, na przykład. Coś mi trochę głupio się to buduje. Nie wiem, strasznie dziwnie. No, nie wiem, nie da się chyba w tej grze budować. Bo tam my teraz musimy kopać, znaczy no, na pewno da się budować, tylko że na razie nie wiem jak, ale pierw trzeba nazbierać trochę kamienia, bo prawie nic nie mam kamienia, a potrzebuję trochę. Aha, już zaraz mi się właśnie skończy, więc może sobie ten nóż użyję, bo tego nożu nie potrzebuję. Szczególnie tak szybko się kończy. I zdobędziemy sobie, o, kamień. Kamienia się trochę sporo przyda. O nie, o nie, coś mnie bije. Aha, to głód mnie bije. O, nie mam prawie w ogóle jedzenia. No tu nie mamy jak przetrwać, trzeba jeszcze jakieś jedzenie zdobyć. Dobra, i teraz szybko jakiś miecz. Craft. Miecz jakiś. To jest miecz. Tak, tylko że teraz nie mam patyków. A to co to jest? Joiner Workshop. No dobra, zrobię sobie jeszcze, sobie zrobię szybko siekierę. To takie coś do łowienia. Ognisko. Trochę rzeczy potrzebujemy, żeby przetrwać w tej grze. No i miecz na pewno, żeby można było trochę jedzenia zdobyć, bo... Dobra, i teraz mamy, i teraz tylko to trzeba postawić.
Gdzie to jest? O, to jest to. Place i accept. New construction. Teraz o co w tym chodzi? Zaraz zobaczymy. A, to tutaj się buduje te różne rzeczy takie budowlane. No to spoko. Że tak powiem, mamy coś do budowania. Teraz by się przydało. Ja to mówiłem, żebyśmy zrobili workbench. Tą włócznię. Aha, ale nie mamy patyków. No i to by też się przydało, ale nie mamy patyków. Czyli że siekiery też nie zrobię. No nie. Mamy mały problem, bo nie mamy jedzenia w tej chwili. I trzeba by było się trochę rozejrzeć za jedzeniem. I kiedy w ogóle minie ten dzień? Dzień, jak tutaj można zobaczyć, to jest mapa. No dobra, no to nic. Gra jest bardzo fajna, przygodowa. Ja ją lubię, tylko nie, znaczy polecam tą grę na tableta, bo na telefon jej nie polecam, bo ja miałem, no, znaczy ja tą grę instalowałem na telefon i mi cały czas wyskakuje, że błąd, błąd i się nie da. A nie mamy jedzenia, umieramy. Aż chwila, zobaczę, czy można zjeść kokosy. Szybko, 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 kokos. A to można jeść kokosy. No to będę to szybko siekiera i rąbię drewno. Znaczy, bo już mam prawie tą siekierę skończoną, więc będzie trzeba parę patyków jeszcze szybko uzbierać. Szybko, szybko zbieraj to. No nie, ale ten gra jest właśnie bardzo fajna, tylko że ten głód tak szybko bardzo znika. Kurczę, nie chcę kucać. Wstań. O. Szybko. O, dobra, mamy kolejne jedzonko. Kolejne. Trzeba się trochę, bo mamy strasznie mało jedzenia. Trzeba trochę tego zjeść. A w dzień musimy zrobić nową siekierę i trochę zwierzątek pozabijać, bo na razie nie mamy w ogóle jedzenia. Znaczy, no jeden, no na razie mamy, że na razie mamy co zrobić. O, i teraz drzewo spada. I co, walnia drugie drzewo? Ej, tu przenikło. Dobra, zbieramy szybko te patyki. O, aż 3. No to będzie trzeba teraz trochę tego pozbierać. Tyle patyków, ale fajnie. Mieli sporo patyków. I teraz tak, co to jest te kany? Kany. Coś można zrobić z kany? Kany. Zaraz zobaczymy. To jest to? Nie wiem nawet, które to jest. Ale to na razie... A to co to jest? Wól. Czyli może da się w tej grze budować dom, tylko że na razie nie wiem jak z kolegą. Chyba to na płaskim terenie, nie wiem. Napiszę może wam w komentarzu, znaczy napiszę może wam w opisie, jak będzie można, jak się dowiem, a jeśli się nie dowiem, no to nic. No i po siekierce.
No więc teraz szybko biegniemy zrobić... A nie możemy od razu tutaj sobie zrobić siekierki. Zaraz zobaczę. A nie możemy przecież zrobić sobie siekierę, dobra. Więc teraz potrzebujemy mieć więcej patyków, więcej kamienia. No i kilof też musimy zrobić, jeśli nam starczy w ogóle patyków. I chyba starczy. Nie. Nie, bo teraz znowu nie starczy kamienia. O, no to szybko przebiegniemy po kamień do nas. Do nas do chaty. A tam są jakieś słonie. Widać. Tam w oddali. Ja bym myślała, aby sobie zbudować tutaj domek, bo to jest bardzo fajny teren. I teraz niczym tego nie mogę bić, tak? Tu teraz znowu muszę tą siekierę zmarnować. A co jeszcze tutaj mam? A jeszcze to mam do bicia, to fajnie. Tu będę trochę więcej kamieni sobie szybko zrobię. Kilof. Tym kilofem będę kopał o wiele będzie... O. Teraz mogę na pewno zrobić kilof, tak? Jest. Ludzie, trzeba sporo patyków i kamienia, więc od razu sobie trochę pokopiemy kamienia. Kamień się przyda do kamiennych przedmiotów albo do innych itemków. Gdzie jest teraz mój kilof, kilof, kilof? O, jest. Equip. No, o. Dobra, więc teraz będzie trzeba kopać ten trochę kamień, bo prawie go nie mamy w ogóle. Zaraz, znaczy, no już znaczy za chwilę kończymy ten odcinek, no bo taki długi ten odcinek nie może być. Więc to chyba było na tyle z tego odcinku, więc na razie.